Polityka mnie łyka. Wiesz więcej, rozumiesz więcej. Prowadzi Filip. Subskrybuj, zalajkuj i skomentuj.
Siema, siema, cześć i czołem, jestem Filip i witam was w drugim filmiku na tym kanale. Polityka mnie łyka. Dzisiaj jest odcinek z takiej wyjątkowej serii o sondażach wyborczych. W dzisiejszym odcinku o sondażu wyborczym z dwudziestego szóstego lipca i teraz przełączam się na Mobizen. Jak sami to przewidzicie, dobra, teraz się nagrywałem, teraz jesteśmy na Onet Wiadomości. No i tutaj jest napisane w najnowszym sondażu I P R I S dla Onetu zarówno K O jak i PiS tracą. I jak możecie zobaczyć, ugrupowanie Jarosława Kaczyńskiego zalicza największy spadek poparcia. I Konfederacja, która notuje mocny wzrost poparcia. Wiecie czemu? Wiecie czemu? No bo wiadomo co, pójdźcie na TikToka i zobaczcie tych dzieci narodowców. Oczywiście nagrałem o nich film, ale jak teraz to myślę, to jestem taki cringe'owy po prostu, że nagrywam dzieci narodowców, ale troszeczkę faktów ujawniłem. Dobra, wracamy i tak, um, zobaczmy. Obec-, obecnie na pytanie, czy poszedłbyś na wybory w najbliższą niedzielę, czyli gdyby wybory wczoraj, to by, no tak, zdecydowanie tak, odpowiedziało trzydzieści osiem przecinek jeden procent badanych, a raczej, a raczej, a raczej tak, jedenaście procent. I zobaczymy. Łącznie daje to czterdzieści dziewięć przecinek jeden procent chętnych do pójścia do urn wyborczych. I to jest oczywiście wyraźny spadek, po prostu normalnie rekordowy była frekwencja w dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy były te wybory i powiedzmy sobie szczerze, chyba tego nikt nie przy-, chyba będzie niepobite, ale nieraz, ale zobaczymy. Odpowiedzi zdecydowanie nie udzieliło trzydzieści jeden przecinek osiem procent badanych, a raczej nie, do osiemnaście przecinek osiem procent, czyli daje to łącznie pięćdziesiąt przecinek sześć procent osób. E, przepraszam. Okej. I Koalicja Obywatelska zebrałaby, na którą zagłosowałoby trzydzieści dwa przecinek jeden procent.
Okej. I, i to jest słabszy wynik niż w czerwcu. Na drugim miejscu Prawo i Sprawiedliwość, który teraz ma dwadzieścia dziewięć procent. No wiadomo. Wiadomo. Tak. I dystans między K O a PiS się powiększa. No to widać, że a obecnie to trzy przecinek jeden punkta procent. Bitwa o trzecią pozycję. Ehm, oczywiście zapraszamy czołowej dwójki, nie zachęcam do zmiany w kolejnym odcinku Konfederacja, Trzecia Droga i Lewica notują wzrost swoich notowań. Ehm, I tak, i na Konfederację zagłosować chce obecnie jedenaście przecinek dziewięć procent badanych. To jest lepszym wynikiem punktacji procentów, lepszym niż w czerwcu. Kolejne miejsce zajmuje Trzecia Droga, na którą chce zagłosować chce dziesięć przecinek pięć procent Polaków. To również rezultat lepszy o jeden przecinek osiem punkta procent i Lewica poprawiła swój wynik o jeden przecinek osiem punkta procent i teraz chcę zagłosować, gdyby wybory odbywały się, ym, gdyby odbywały się wczoraj, ym, osiem przecinek siedem procent ankietowanych. Na inną partię zagłosować chce zero przecinek cztery, a na siedem przecinek trzy procent nie wie jeszcze na kogo odda głos, swój głos. No i tutaj yy, widać yy, cały ten tabelkę. I tak przejdziemy do generatora podziału mandatów i zobaczymy, jaki byłyby ten, jakie byłyby oczywiście roz, ten, po prostu jakie byłyby um, zobaczmy, ile byłoby mandatów. No już wróciłem, poza tym, że musiałem ten troszeczkę, no bo mam sklerozę wielką, niesamowitą. No i zobaczymy. Hop. No i widać po prostu cały ten. Oczywiście, oczywiście to są różne generatory opierające się na innych zasadach. No ale różnie jak różnie bywa. Po prostu różnie bywa, ale i tak. Prawo i Sprawiedliwość powinien, ma mieć sto sześćdziesiąt pięć mandatów. Koalicja Obywatelska sto sześćdziesiąt dziewięć mandatów. Trzecia Droga czterdzieści pięć, Lewica dwadzieścia osiem, a Konfederacja pięćdziesiąt trzy. No i zobaczymy. Tak się prezentuje i tak się prezentuje podział mandatów. Oczywiście Lewica tak, a Konfederacja... Nie wiem, co tu się stanęło, lecz zamiast tego to Konfederacja powinna być tu, a PiS powinien być tu, w tym miejscu, gdzie jest Konfederacja. No. No i tutaj jest ten oczywiście prawie Jeżeli dobrze się przyjrzycie, to najwięcej jest, najwięcej jest w Szczecinie, w Okręgu, Koszalinie i w Poznaniu oraz, znaczy w Gdańsku oraz w Poznaniu, przepraszam za błąd. A poparcia dla PiS jest najwięcej w Nowym Sączu, Krośnie, Rzeszowie i Chełmie. Przepraszam, um, za moje błędy gramatyczne, po prostu przepraszam. No i wracamy do tego, skąd przyszliśmy. Znaczy, tak, nie wiem co dalej.
No jak sami widzieliście, na tym oczywiście przy pomocy generatora, przy pomocy generatora podziałów mandatów, oczywiście według wyborów z, z, w tym roku już rok będzie. No widać, że PiS no nie miał władzy. Jednakże ja zaznaczam, generatory działają różnie po prostu. Działają różnie, cały czas działają inaczej. Raz działają dobrze, raz działają nie. Wybrałem jedną lepszą po prostu, więc proszę mnie nie krytykować. Znaczy, nie wiem czemu komentarze mam włączone, ale jakoś tak próbuję i jakoś tak wychodzi. No i tak to wygląda. Tak wygląda ten dzisiejszy odcinek. Bardzo dziękuję. No i zapraszam na kolejne odcinki. Oraz zapraszam na mojego TikToka K R F, oddział TikTok, gdzie rozpoczynam serię Alternatywna Historia Polski według widzów. Zapraszam bardzo serdecznie. No tak. No to do zobaczenia. Tutaj był Filip i to było Polityka Mnie Łyka. Wiesz więcej i rozumiesz więcej. Do widzenia.